Biorę wywiad u gwiazdy i bardzo ważnej osoby w świecie tatuażu w Polsce.
Mało. Musiała z kimś pomylić.
Co?
<laughs> Tak!
Tak? Nie.
To ja tego wyglądam jak on.
To jest Piotrek.
Piotrek.
<laughs> Jest bardzo miła osoba. Osoba, której się bardzo zna na tatuażach. Tak jest.
Mhm.
Na rysunku przede wszystkim jest też artystą.
Mhm.
Powiedz mi, jak widzisz przyszłość tatuaży w Polsce?
Przyszłość tatuaży w Polsce? Tak. Więc nad takimi rzeczami to się w ogóle nie, moi drodzy, nie zastanawiam totalnie. Ja się skupiam tylko na sobie, rozkminiam sobie kwestię swojej sztuki, żeby być coraz lepszy w swoich rysunkach, w swoich dziarkach. A to, czy powstaje jakiś trend, do czego to wszystko zmierza, to mnie jakby, wiecie, nie interesuje.
Nie obchodzi. <laughs> Tatuażysta muszę rysować, być artystą, czyli potrafić rysować?
No, wiesz co, uważam, że tutaj restrykcyjnie uważam, że koniecznie tak. Koniecznie tak, dlatego że wiesz co, no branie się za tą dziedzinę, gdzie podstawą jest rysunek i odpiera jakieś maniany na czyimś ciele, że ktoś później ma z tym totalny problem, albo nie kuma podstawowych zasad, jest no moim zdaniem mega słabe i jednak powinno się do tego podejść turbo profesjonalnie. Nie ma drogi na skróty, trzeba poświęcić kilka lat, żeby wbić się na jakiś poziom rysunku, więc siadasz, rysujesz, poświęcasz, nie wiem, swój wolny czas, mniej imprez, siedzenia na Netflixie, a więcej szkicowników zapełnionych. I tak, i tak trzeba to bać, żeby po prostu wbić się na pewien level. Ja mam teraz tylko 3 priorytety w życiu. Rodzina, sztuka i przyjaciele, nic więcej. Akcje, no ale to jest wszystko kwestia priorytetów. Najważniejsze rodzina, sztuka, to jest, wiesz, do sztuki i do rodzinki, tak.
Czyli miłość.
No.
Warto zwracać uwagę. Dla potencjalnych jakby klientów.
A klientów, tak?
Czy... Tak, tak.
Nie kierować się ceną, że u Ryśka w piwnicy jest za stówkę taniej, to tam idziemy, tylko przede wszystkim poświęcić czas, mieć świadomą decyzję z tym, co chcę nosić na swoim ciele. Jak chcę wyglądać tatuażami, ile chcę mieć tych tatuaży, jak chcę wyglądać. Jeśli się na to odpowie i mniej więcej ma się obraz tego, do czego chciałoby się dążyć, to wybrać artystę, który robi w tym stylu. Jeśli on jest niestety oddalony na drugim końcu kraju, no trudno, lepiej jednak poświęcić ten czas, pojechać tam i odbywać to, co się gdzieś tam, kurczę, wiesz, w głowie wymarzyło, niż szukać półśrodków.
Człowiek sukcesu, dobry artysta polski i dobry człowiek.
Nie, no,
Piotr, dziękuję Ci bardzo. Możesz jeść, smacznego. <laughs>
dziękuję.